Merhaba, nazywam się Magdalena Ciuma.
Nazywam się Izabela Cybulska.
I gorąco pozdrawiamy ze słonecznej Antalii w Turcji,
gdzie jesteśmy na wymianie studenckiej Erasmus.
Studiujemy Global Communication w Szczecinie.
I jesteśmy absolwentkami Szkoły Podstawowej nr 1 rocznika 2004-2010.
Serdecznie pozdrawiamy całe grono pedagogiczne wraz z dyrekcją
oraz wszystkich zgromadzonych absolwentów. Szczególnie podziękowania kierujemy dla naszych byłych wychowawców, pani Małgorzata Miałszy-Grosz oraz pan Maciej Jagiełło,
pani Wiesława Orłowska oraz Małgorzata Kołoszyc.
Kierujemy również podziękowania dla całego grona pedagogicznego za cały włożony trud w nasz rozwój i za to, kim jesteśmy teraz, dzisiaj.
I za to, że możemy być tu, gdzie jesteśmy.
Tak, bo mieli Państwo duży wkład w to wszystko.
Tak.
Także dziękujemy.
I z okazji 60. rocznicy szkoły życzymy dalszych sukcesów, rozwoju.
Tak, a dla młodszych naszych kolegów życzymy wiary w siebie, wiary w marzenia i w to, że te marzenia naprawdę się spełniają, czego jesteśmy idealnym przykładem. <laughs> Także pozdrawiamy wszystkich serdecznie.
Spod palm. <laughs>